5 października w Szkole Podstawowej nr 2 w Miliczu rozpoczął się cykl spotkań pod nazwą Spotkaj się z mistrzem w swojej szkole. W zajęciach uczestniczyło ponad 200 dzieci, głównie z klas 1-3. Organizatorzy zachęcali najmłodszych do aktywności i uprawiania tenisa stołowego, dyscypliny niezwykle widowiskowej, ale także bardzo trudnej technicznie. Na pokazie nie zabrakło burmistrza gminy Milicz Piotra Lecha, który od lat wspiera rozwój tenisa stołowego w gminie Milicz.
Po raz pierwszy w historii Milicza Tenisa Stołowego dzięki Polskiemu Związkowi Tenisa Stołowego mieliśmy tak zwane spotkanie, event pod nazwą Spotkaj się z mistrzem w swojej szkole. Ja z racji tego, że prowadzę zajęcia w kilku szkołach i w dwóch gminach, w dniu dzisiejszym przeprowadziliśmy spotkanie dla dzieci klas 1-3, gdzie omawialiśmy szereg zasad. Dzieci miały okazję pograć z zawodnikami UKS Lider Milicz. Jutro widzimy się w szkole podstawowej numer 1, a w czwartek spotkam się z dziećmi z gminy Krośnice. Ja bardzo cieszę się, że moje 38-letnie doświadczenie mogło zaowocować w ten sposób, że dzisiaj blisko 200 dzieci spotkało się na tym spotkaniu. Dzieci bardzo aktywnie i chętnie uczestniczyły w tym cyklu pokazów, które my chcemy im zaoferować. Były bardzo chłonne na wiedzę, odpowiadały na pytania, które przez nas zostały zadane. Cieszę się, że moi zawodnicy z sekcji UKS Lider Milicz, Otylia, Czarek czy Marcel mogli również pokazać swoje umiejętności, ale także przekazać te tajniki wszystkim dzieciom, które, mam nadzieję, zgłoszą się na treningi sekcji UKS Lider Milicz i w przyszłości będziemy cieszyć się z kolejnych zawodników, a może i mistrzów kraju. Program jest finansowany głównie z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu poprzez Polski Związek Tenisa Stołowego i na zlecenie Polskiego Związku Tenisa Stołowego ja, klub malutki z Milicza, UKS Lider Milicz, może też uczestniczyć w tej akcji. Dzisiaj akurat jest, znaczy w tym roku akurat jest 90-lecie tenisa stołowego i Polski Związek z Tenisa Stołowego wymyślił, że będzie to 90 spotkań z dziećmi ze szkół podstawowych klas 1-3.